Witam serdecznie w dzisiejszym odcinku. Wraz z Michasiem pragniemy Was powitać i zaprosić na ten jakże szalony film, w którym czeka nas przeprowadzka na nowy domek, na willę. <laughs> To nie jest dom, to jest willa. Mały pałac bym powiedziała, tylko w bardziej nowoczesnym stylu. I co, jeżeli odcineczek się Wam spodoba, jeżeli spodoba Wam się dom, który zbudowałam, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, suba na kanale, a my co, zaczynamy! Dobra, najważniejsze co musimy zrobić, to głowa rodziny e, musi e, przenieść rodzinę po prostu. Przenieść ich i przeprowadzić się, tak to widzę. Na pewno będziemy musieli wynająć na starcie lokaja, bo nie będziemy w stanie tego ogarnąć. E, w sensie ja nie będę w stanie ogarnąć, ale to już zobaczymy się na miejscu. Dobra widzowie, jesteśmy. Jak widzicie, zostało im niecałe osiem tysięcy. Ta chata kosztowała ponad pół miliona. E, prezentuje się front w ten sposób. Najpierw pokażę wam to, co jest na zewnątrz. E, jeżeli chodzi o e, moją lewą stronę, to tutaj jest miejsce grillowe, basen na piętrze, a tutaj taki ogólny plac zabaw dla dzieci z grami, graffiti, wszystko tutaj mogą sobie robić, żeby miały możliwość wybiegania się. Wszystko jest oczywiście ogrodzone, plus ten widok, Boże, ja się w nim zakochałam. Czy wy to widzicie? To jest najpiękniejszy widok chyba, jaki jest w Simsach. Yy, mam takie wrażenie. No i zaczniemy sobie od góry. Mm. Poczekajcie. O. Na górze mamy jeszcze, muszę skończyć jeszcze pokój jeden. A raczej zrobimy tak, że tutaj dołożymy jeszcze jedno łóżeczko. Możemy to zrobić już teraz. Żeby maluchy mieszkały razem. Kołyskę sprzedajemy. Tu będzie pokój jednego malucha. Tu jest sypialnia właśnie związana z moim planem późniejszym. Siłownia, pierwsza łazienka, jakieś tam duperelki do zabawy i tak dalej. Pokój Lucyfera, pokój muzyczny, druga łazienka. Tak jak widzieliście, basen. Mamy tutaj na balkonie szachy, tutaj na balkonie mamy e, lunetę, teleskop. O. No i zaczynamy sobie od dołu. Mamy piękny salon e, z wielkim telewizorem, przedpokój. Potem wchodzimy do gigantycznej jadalni, miejsca spotkań. Mamy gabinet z zejściem na dół. Zaraz wam pokażę, co jest na dole. Sypialnię gościnną miała być, ale wychodzi na to, że to jest sypialnia rodziców. Yy, więc tak, na dole jest sypialnia rodziców, wyjście na taras. No i tutaj mamy gigantyczną kuchnię, pokój lokaja i łazienkę.
Tutaj mamy jeszcze garderobę. No i jeszcze mamy parter, a raczej piwnicę, w której mamy tor wrotkarski, e, wielki telewizor, barek, sziszę, e, różne gry, no i sejfy. Tak, mamy sejfy, cudowne, piękne, jestem zakochana. I tak to się wszystko prezentuje. Chata jest gigantyczna, bogata i jestem ciekawa, jakie dostaniemy rachunki, bo chyba milion, ale zobaczymy. Dobra, to ja przechodzę w takim razie do rozgrywki. Eee, niech oni sobie już wejdą do tego domku. Boję się, że mało nie wejdzie po schodach jeszcze, ale zobaczymy. Zaczniemy od tego, że ona zadzwoni po lokaja w takim razie. Wynajmij usługi, służba. Eee, a potem on zabezpieczy safe. Eee, zabezpiecz i zamknij. Na razie nie mają co w nim umieszczać, więc <laughs> niech na razie po prostu pozamyka te sejfy. No i tak, no i muszą się teraz mocno spiąć, jeżeli chodzi o malowanie, jeżeli chodzi o pracę, o zlecenia, bo no hajs się musi zgadzać. Tu nie ma co się nawet, piesek mi się właśnie wygłupia obok, nie ma co tutaj się zastanawiać. Oni idą, nie rób bałaganu, gościu. Łóżka muszę im poprzydzielać. Eee, o nie, przecież on też jest już średni. Kurczę. To trzeba zmienić trochę tutaj jednak jeszcze sytuację budowlaną, bo trochę mi się powaliło, yy, jeżeli chodzi o dzieciaczki. Dobra, to machnijmy mu szybciutko pokój. Tamten ma zielony, to ten może niech ma czerwono-czarny. Yy, to będzie taki ekspres, więc zostanę z wami na chwilę. Dawno nie budowałam, kiedy yy, oglądaliście, jak buduję, jak gram. Nie wiem, czy to tak można określić. Trzeba jakieś ładne, szare ściany. Dobra, niech będą białe. Eee, tak, właśnie o tym mówiłam, że dawno nie widzieliście, jak buduję, więc może tak na szybko przy was postawię ładnie tutaj wszystko. Będą mieli bardzo podobne pokoje, żeby wszystko się zgadzało. Żeby nie było zazdrości i w ogóle między rodzeństwem. Daję mu jakąś fajną lampkę. Boże, żeby tu jeszcze fajne lampki były. To by było ciekawe. Może coś takiego. Dobra, od razu powieśmy mu tu coś na ścianę.
O, może taki obrazek Nowego Jorku czy czegoś tam. Nie, to jest Paryż. Tam jest wieża Eiffla, Boże. Kretino. Eee, szafę standardowo, czerwoną w tym przypadku. Eee, musi mieć telewizor, bo brat ma telewizor, więc on też musi mieć telewizor. Nie ma innej opcji. Damy go tak po środku. Wiecie co, szafę obrócimy. Okej, muszę wpisać kod na bibi kropka move obiec. A ja w ogóle nie przemyślałam jednej rzeczy, przecież my w ogóle hajsu nie mamy, a ja tak szastam tymi pieniędzmi. No ale nie mam opcji, no nie może mieć gorszego pokoju niż brat. To by było okropne z mojej strony. Nie no, już najgorsze wydatki za nami. Zostało biurko i kanapa, no to nie są jakieś drogie rzeczy. Dajmy mu taką kanapę. Biurko. I gdzie ja mam to biurko niby wstawić teraz? Yy... Hmm. Zróbmy jeszcze trochę inaczej. Tu dajmy telewizor i tak powinien otworzyć drzwi do łazienki. A czy mogę... O, drzwi mogę przenieść. Super. Drzwi mogę przenieść, tak jest lepiej. I sobie w takim razie biurko postawimy tutaj. Te drzwi też mogę tak naprawdę przesunąć. Niczym mi to nie przeszkadza. Czarne biurko. No dobra, dostaniesz gorszy komputer, ale ciesz się, że w ogóle dostałeś komputer przy tych yy, warunkach finansowych, jakie aktualnie macie. Jeszcze zabawki musimy postawić, wejście musimy coś sprzedać. Mm. Hmm. Wymienimy mu tego laptopa na coś tańszego. Też. Niech to będą sprawiedliwe komputery. I tak nie za wiele mi to dało. Ale na zabawki nas stać. Więc postawmy mu zabawki i maskotkę. Maskotka może być miś. Oj. Jednak tą szafę odwrócę tak jak była. Dobra. No i mamy szybko pokój dla niego. Ekspresowo nam poszło. Eee, aha, nie to klikam. Co miałam ochotę kliknąć. Dobra. Eee, przydziel łóżko nie służbie. Przydziel łóżko sobie, Adamowi. Eee, przydziel... Boże, ile razy jeszcze kliknę służbie? Potem Lucek. Tu przydziel służbie. Mm, lewa strona dla Gabriela. Ja chciałam prawą stronę teraz. Aha.
Dobra. Wszystko jest ok. Wszystko już mają i teraz ona musi przyjąć jak najszybciej zlecenie. Ym... Co spotkania z gwiazdą? No sorry, nie mamy teraz na to czasu. Bo w końcu ją zwolnią. A nie chcemy tego. Musi teraz zarabiać i to dużo pieniędzy musi zarabiać. Więc na tym się dzisiaj skupmy. O Boże, ona ma takie beznadziejne zlecenia, naprawdę. Rozwijaj charyzmę. To idź do swojej garderoby, porozwijaj tą charyzmę. Ćwicz przemowy. Boże. Ona nie ma dziesiątego poziomu charyzmy chyba w ogóle. Która ona ma charyzmę? Ósme, no to wysoko ma. Dobra. To niech to zrobi i środę o dwunastej. To za dwa dni dopiero. Yy, mamy zlecenie. Dobra, to niech ona sobie to rozwija teraz. Yy, nie wiem, czy ona musi wbić poziom, żeby to się zaliczyło, że jest zaczęte. Personel przyszłości troszczy się o ciebie, no super. A dobra, ukończone. Już jest git, to już ma. A z drugiej strony niech sobie ćwiczy tą charyzmę. Nie szkodzi nic w tym. Okej. Czy ty, maluchu, wejdziesz sam po schodach? Powinieneś wejść.
Sheila.
E, nie wiem, może ty sobie tutaj jeszcze porozwijaj poziom. I sobie tutaj coś robią. Staruszek. Dobra, i teraz drugi element, który chciałam zrobić. I tutaj po prostu e, nie zrobię nic, bo mamy jeszcze jeden plan na ten odcinek. E, tylko żeby <laughs> zrobić ten plan, on musi najpierw zarobić. I nie będę tu was oszukiwać, ale póki nie zarobimy, to nic nie zrobimy. Ty, kontynuuj ten obraz, stary. Nie masz czasu, musisz zarobić hajs. Ej, a ty dalej nie skończyłeś zlecenia. W ogóle zapomniałam o tym. Przyjrzyj się projektowi. Mm, lipa trochę. Tak, chcę sprzedać tą książkę. Stwórz koncepcję i akceptacja postaci. Dobra. To skończ to malować i pójdziesz zrobić te rzeczy. Dobra, chłopcy poszli do szkoły. Mamy opiekuna do małego, więc e, może tą bójkę sąsiedzką trzeba usunąć za głupota. Dobra. On skończy obraz, potem y, będzie musiał zrobić te projekty postaci. O Boże, tego się nie spodziewałam. Zapomniałam o tym, szczerze mówiąc, zleceniu.
I przez to... Serio? dwieście simoleonów? Od czego to jest zależne? Za niektóre obrazy zostaje po pięć koła, a teraz dwieście simoleonów. Nie mam pojęcia, od czego to zależy. Przecież on ma malowanie na dziesiątym poziomie. O, dobra, wpadło coś tam za nią. Nie mam czasu, człowieku. Dobra, to teraz y, twórz postacie. I potem drugi raz. Masz to zrobić dwa razy. No, come on. Zaciął się chłopak. Eee, nic takiego się nie stało, jakaś tam eksplozja. To jest Lucyfer. Znaczy, Boże, imię zobowiązuje do czegoś. Dobra, czy ty masz dziesiąty poziom aktorstwa? Tak. No charyzmy jeszcze nie, no ale dobra, to ćwicz... Nie, dobra, idź sobie, zajmij się małym. My tutaj się zajmiemy teraz tym Gabrielem i jego tworzeniem. Bo on musi wysłać projekty do zatwierdzenia. Okej. Wyślij klientowi do akceptacji i zaraz drugi. O Boże, sąsiedzi przyszli. Szybciej. I wyślij klientowi do akceptacji drugi też. Przyjęto. I przyjęto. Pięć koła dostał. No i ładnie. Gdzieś tam się zarabia. Zdążysz powitać sąsiadów? Zaproś sąsiadów. E, przyjazne powitanie. Uuu, przyjaciel od pierwszego wejrzenia.
Seven A and Trip. Jiffa.
Więcej przyjazne. Przyjazne powitanie, przyjaciel od pierwszego wejrzenia. Dobra. Niech tak będzie. Gdzie jest nasza matula? Pani Gwiazdo. Eee, dobra. Nie wiem, gdzie jest lokaj, więc ty przygotuj coś dla gości. Jakieś jedzonko trzeba podać w takim razie. Mm, pudding bez laktozy. Świetny pomysł. Ona nie może laktozy. Taka głupia cecha jej się wylosowała, więc no cóż. Taką cechą będzie musiała żyć. Dobra, chłopcy jeszcze będą trochę w szkole.
Trzymajcie mnie. Nie wytrzymam. Właśnie dostaliśmy rachunki. Mieszkamy tu niecałe cztery godziny i mamy do zapłacenia dwadzieścia jeden i pół tysiąca ponad. A mam osiem, sześć tysięcy na koncie. Na sto procent wyłączą nam prąd. Nie wyrobię się z, do, z tym, żeby tą kasę zdobyć. Ja pierdzielę. Powiem wam, że nie spodziewałam się tego. W sensie wiedziałam, że będą duże rachunki płacić. Ale że aż takie? Dobra, niech on maluje, bo przecież... Masakra! Nie wytrzymam. Na pewno nic nie będę sprzedawać. Oni mają zarobić. Mają, są gwiazdami i mnie to nie interesuje. Mają zarabiać i koniec, kropka. Hmm. On musi jeszcze w ogóle malować jeden obraz pamięci. Nie mam żadnego zlecenia przyjętego. A nie mam żadnego zlecenia, które nam się opłaca. Więc myślę, że chociaż wiem, że musimy robić zlecenia, żeby przyjmij się potem stwórz coś tam. No on najwięcej zarobi, tu nie ma co ukrywać. Okej, sprzedaj to, sprzedaj to. To też sprzedaj. To możemy też sprzedać chyba. Nie możemy tego sprzedać. Można tylko umieścić w sklepie. O Boże, w świecie, nie w sklepie. Dobra, chłopcy niech od razu odrobią lekcję. On będzie pracował rzetelnie, a Lucyfer w ogóle nie będzie tego robił. Albo dobra, niech zrobi, ale niech zrobi to niesumiennie. Niech nie marnuje na to czasu. Staruszek, wolny strzelec. Boże. Powiem wam, że ciężko idzie i jestem trochę zestresowana. Ale dobra, to czy się uda, już zostawiam na kolejny odcinek, bo właśnie zobaczyłam, ile mam materiału. I co, w następnym odcinku przekonamy się, czy dziedzice są na tyle ogarnięci, że kupili dom za pół miliona, na który ich nie stać, czy jednak sobie poradzą w tym ciężkim czasie. I co? Mm. Widzimy się już w następnym. Do zobaczenia. Cześć!